Yo, siemanko, z tej strony Master Ball, a dzisiaj nagrywamy mm, Bomber Frendis. Dzisiaj, będzie, dzisiaj będzie taki luźny odcinek, nie mam pomysłu, co można, jaki odcinek mogę nagrać. To będzie takie po prostu luźne. Będziemy dzisiaj, mm, mm, będziemy wbijać po prostu dzisiaj pucharki, lub niektórzy mm, bardziej to są medale. Mamy ich czterysta dwadzieścia sześć. Trochę grałem poza tym pierwszym odcinkiem, trochę sobie pograłem. Tam wbiliśmy trzysta, to trochę powbijam. Jesteśmy na arenie drugiej. To jest pod... Dla mnie to wydaje się trochę podobne do Clash, do, do Clash Royale, bo też mieliśmy tam areny i zmieniało wygląd te, te areny. To może być podobne. Może być podobny zamysł, ale nie są podobne, na pewno nie są podrabiane, wiecie co. Te mapki, bo jakby były identyczne, to by mogło się, to by powinno się nazywać podróbka Clash Royale. Ale też myślę, że ta gra jest oryginalna. Bo nie widziałem jeszcze takiej gry. O, shit. O, shit. Ha, nie. Zepsułem. Pa, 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 pa. O, shit. O, shit. Dobra. O, shit. Shit, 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 shit. Ej. Nie mogłem przejść. God damn it way. No. Czekajcie, robię cięcie. Dobra. Już jesteś, już jestem. Te chesty sobie zostawmy pod koniec odcinka. Wszystko będziemy... Ten odcinek, nie wiem, będzie trwał od dziesięciu do, do szesnastu minut powinien trwać. A... Przepraszam was, że taki słaby odcinek, ale nie mam pomysłu. Nie mam totalnie pomysłu. Jak macie jakieś pomysły, to piszcie proszę w komentarzach, bo to na serio mi pomaga. Jak piszecie mi jakieś pomysły, to mi o wiele pomaga. Może niektórzy chcą, może dużo osób chce takie pomysły na moim kanale. Pójdziemy tędy, muszę teraz tu pójść.
Nie wiem, jak ta bomba pójdzie, to wolę się, dobra. Co? Ile on ma pucharków? O, shit. O, shit. No biegnij! Ło! Ło, ło. Ha, ha, ha. No nie! Widzimy. A moja postać ma cztery. Jakie on miał miejsce? No w sumie to nie jest dziwne, bo on miał tysiąc sześćset cztery razy więcej, czyli miał cztery razy, można by powiedzieć, lepsze skills, ale to, to nie można, to nie można tego też, też tak uzwać, to, to zależy od dystansu bomby i tak od, tak od ulepszeń. Bo te ulepszenia jednolevelowe tego się aż tak mocno nie odczuwa. A? Ale przegra. Ne. O, myślałem, że już mnie ta bomba nie trucizna. Muszę się nauczyć grać w tą grę. No, że coś tam umiem. Ale mało na pewno. Dobra, wygrałem. Uhu. czterdzieści dwa plus medale. Cięcie. Dobra, gramy. Gramy i puchar. Gramy i medale wbijamy. Dobra, teraz jesteśmy, zrespiliśmy się w prawym górnym rogu, czyli możemy wystarczy jedną bombę postawić, albo... No i czas się zaczął, let's go, gentlemen. O, shit. To co za paker, bre. Ja nie chcę mieć z tym by- mieć z tym bykiem nic do czynienia. Jak on chce się bić, to proszę bardzo. Ja czekam, aż ty wybijesz. Dobra. Byk. Dobra. Te, teraz tędy mamy przejście. O, shit, ale mnie zablokował. W którym miejscu mam? Czwarte, tak, no. siedemnaście minus. Kurczę. Napiszcie w komentarzu, czy stracę wszystkie puchar pucharki, czy wyjdę z tym odcinkiem na minus, czy na plus. Ej! Nie zginę. To było logiczne. Mogłem bomb, żadnych bomby nie wysadzić, bo to było logiczne. Czyli takie pozycje miałem, aha. Ciekawe.
Ale wiecie, co mi się wydaje? Nie wiem, czy tak było w, Clash, w Clashu. Yy, to chyba było tak w Clashu. Ale pamiętam dobrze, że było takie kółko. Taka, taka, no wiecie co. No tak jak jest tutaj. Ta lupa tak wyszukuje. Myślę, że to odgapili. Widać, że jestem dobrym specem w szukaniu małych szczegółów. A nie jestem specem w tej grze. Wyjdę na minus. Totalnie. Swoje może nie wyszłem. Nie wyszłem na minus totalnie. O! Ło! Myślałem, że to... O, shit! Ło, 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 ło. No, uciekaj! No nie. Fajnie. Cięcie. I, I chciałbym się coś zapytać, jak dotarliście do tego momentu, ale nie wiem, pewnie może nie, nie dotarliście. Jak napi- zostawcie trzy łapki w górę potem, albo cztery, jak chcecie, jak chcecie taką serię. Ona będzie co dwa tygodnie lub co trzy, co trzy tygodnie. Nie, co dwadzieścia dni, że, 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 że gramy w najpopularniejsze gry lub najlepsze gry. Napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy, czy chcecie taką serię. W sumie... A! No nie! Pokoło mnie! No co za... No i... Robię cięcie. Dobra, wbijamy do następnej rundy. Przepraszam, że było cięcie, ale musiałem z kimś porozmawiać. Patrzcie na to, że mam taki, że mam takie coś na odcinkach, bo to trochę wstyd. Wiem, zdaję sobie sprawę, ale niektórzy youtuberzy też. Może to nie jest aż taki najgorszy poziom wstydu. Pyk, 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 pyk. A? Pyk, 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 pyk. A! Takie.
Kimś. Hello, no dziękuję, hello. Hello, my darkness friend. Ło. Holy, holy shit. Holy, holy money. O! Shit. Drugie miejsce. Nieźle. Nice. Cięcie. Dobra. Chodźmy do rundy. Widzimy się w rundzie. No właśnie. Czekamy. Weźmy. Co to mi daje? O, się, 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 się tu skampić, dobra. Pyk, pyk, pyk. Zablokowany. Chcesz mi powiedzieć, że to jest żart? Pyk, pyk. Nie, ale to jest najgorszy tutaj ruch ten. Chciałem... Ej, tu jestem, okej. Już nie rozumiem tej gry. Totalnie. Dobra. Czekam na swoją bombę. Albo tu dam taki spam bomby. No, no, well, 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 kurwa. My friend, golden kurwa. Oh shit. Dobra. Dobra. O! Win! Chciałem zobaczyć tą rundę, to jest ciekawa. Dobra, tutaj przechodzę.
Podspieszę wam tempo trochę. Dobre tempo.
Powiedzieć, że już taką listawkę będzie dawał, bo na tym co tam jest trochę tych bloków, nie? Ten, ten, ten
Dobra.
to jest trzydziestolecia, to jest Matejki, nie? Także te, to są jakieś bloki tu na Młynarskiej, no ja zapytam Elizy, zaraz się jej zapytam.
Dobra. Screen.
Zaraz pewnie Justyna będzie dzwonić, bo mówiła, że ma
To będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, komentarz. Ja zaserduszkuję i odpiszę. Na przykład dzięki, yy, okej. I jeszcze zostawcie, jak już zostawiliście subskrypcję, to z dzwoneczkiem zostawcie na wszystko. Nie, nie wygłuszycie ten dzwoneczek, ani, ani nie na normalnie, tylko na wszystko, żebyście mieli wszystkie powiadomienia na tym kanale. To będzie na tyle. Jo!